Myślę, że wszyscy wiemy, że jest to ważne spotkanie, ważne wydarzenie. Mówimy o koniecznej pomocy uchodźcom, ale mówimy też o koniecznej pomocy dla krajów, regionów, które udzielają pomocy uchodźcom. Cieszę się bardzo, że tu padły ważne słowa przewodniczącego Apostolosa Tzitzikostasa o konieczności koncentracji wszystkich środków europejskich w jednym miejscu, w jednym programie, w jednym instrumencie. Myślę, że to ważne, aby ta pomoc była skoncentrowana, skomasowana, aby można było jednoznacznie ocenić, jak ona jest wielka i jak będzie wdrażana w naszych kraju. Cieszę się bardzo, że też pani, oczywiście komisarz Ferreira zapowiedziała rozszerzenie programu Polska-Ukraina o środki, które zostały przesunięte z programów Polska-Rosja czy Polska-Białoruś, bo tych programów już faktycznie w Unii Europejskiej nie ma. Oczekujemy, aby do tej pomocy na rzecz uchodźców była dołączona też pomoc gospodarcza, bo wiemy, że ta sytuacja, problem gospodarczy będzie powodowała.
Dla nas samorządowców, którzy w tym regionie, granicznym regionie od sześciu tygodni e, dzielnie, wspólnie z własnymi urzędnikami, z naszymi N G O sami, ale przede wszystkim z naszymi cudownymi mieszkańcami, staramy się zaopiekować setkami tysięcy, a w zasadzie już ponad milionami e, osób, które uciekają przed e, wojną w Ukrainie, zaopiekować się nimi i skierować miejsce stałego pobytu i opieki. Mm, Ten wielki wysiłek, który ponosimy, mm, e, myślę, że jest powodem do dumy i dzięki panu przewodniczącemu usłyszeliśmy dzisiaj słowa wsparcia i także podziwu dla naszej społeczności, jak sprawnie się to udaje.
Indeed, I have to admit that, uh, uh, the work that has been done here from the region, from the cities, uh, that are close to the borders with Ukraine is amazing. The fact that you managed to organize, uh, all of this infrastructure and, uh, the support, the humanitarian aid for all these millions of refugees who are fleeing from Ukraine because of, because of these atrocities and of this, uh, unbelievable war, uh, is really something that, uh, shows that solidarity is something that we need to practice on the ground. It is an operational instrument for local and regional authorities who are the main beneficiaries of these funds Um, and specifically of five different uh, existing E U funds. So our aim is to facilitate to simpler implementation and faster access for regions and cities who are in need now. Uh, because we need to deliver results to the people and to the uh, citizens who are fleeing from Ukraine.
My także jako polscy przedstawiciele władz regionalnych i lokalnych czujemy się ambasadorami sprawy ukraińskiej w Europie, ale także kwestii właśnie związanych z konsekwencjami uchodźczymi.